Poszła Karolinka do Gogolinka, a Karolek za nią, jak za jaką panią, z butelką wina.
Przypominam Państwu, że regularnie, cyklicznie spotykamy się przy scenie już o trzynastej trzydzieści kolejna prelekcja.
Drodzy Państwo, witam na, śląskich, na śląskiej degustacji wina.
Prelekcja w wykonaniu pana Tomasza Tange-Barcińskiego. Oczywiście prelekcja ta będzie uhonorowana konkursem.
E, chcę powiedzieć, że jest to najlepsza degustacja wina, jaką widziałem w Polsce.
Znowuż padną dwa pytania. Kto odpowie poprawnie, bo uważnie wysłuchał wykładu, ma szansę tę nagrodę zabrać ze sobą.
Jest robiona profesjonalnie, bardzo szerokie portfolio wina, świetny wybór. Zapraszam wszystkich Państwa, przyjdźcie tutaj, zobaczcie. To jest na co patrzeć.
Noe Festiwal jest dla mnie takim szczególnym wydarzeniem winiarskim, dlatego że po pierwsze w ciągu kilku lat stał się naprawdę poważnym eventem. Po drugie jest to świetne przedsięwzięcie, które bardzo popularyzuje zainteresowanie winem, wiedzę winiarską wśród szerokich odbiorców. Ja cenię w nim to, że nie jest skierowany wyłącznie do specjalistów, wyłącznie do zamkniętej, troszeczkę hermetycznej branży, ale właściwie do każdego człowieka, który nawet nie tyle pije wino, ale chciałby zacząć pić wino, chciałby zacząć się nim interesować, chciałby troszeczkę odkryć, jakie wina lubi, z jakich krajów, jakie szczepy, jakie style. I myślę, że to jest naprawdę coś wyjątkowego w skali, w skali kraju, że mamy do czynienia z wydarzeniem, które tak mocno, tak konsekwentnie popularyzuje wiedzę winiarską.
To jest mój drugi Noe Festiwal z sześciu. Dwa lata temu opowiadałem o Chianti Classico, teraz opowiadam o swojej kochanej Austrii, więc cieszę się, że zawsze mogę znaleźć jakiś temat, <laughs> który mogę się podzielić. Cieszy mnie bardzo to, że rośnie zainteresowanie. My jesteśmy przyzwyczajeni w Warszawie, odbywają się ciągle jakieś degustacje. Ja się cieszę, że wino zyskuje popularność we wszystkich regionach Polski. I no, liczba gości, z jednej strony winiarzy, importerów wina, producentów, z drugiej strony konsumentów, którzy przychodzą, podsłuchuję pytania, jakie ludzie zadają. To są bardzo zawodowe pytania, tak? Także jesteśmy już, mam wrażenie, na takim etapie, gdzie ludzie wiedzą, czego szukają, są ciekawi, nie są zamknięci na jakieś tam konkretne typy win, tylko są gotowi po prostu zapoznać się z tym, co, co jest tutaj w ofercie i to jest niezwykle fajne.
Moja ocena w takim razie festiwalu jest cudownie. Ja tutaj jestem pierwszy raz. Spotkałem się z Marianem Jeżewskim pół roku temu. Razem prowadziliśmy seminarium i on wspomniał: słuchaj Wojtek, ja prowadzę taki festiwal, Noe Festiwal. No, ja obiecałem, że przyjadę, zobaczę, jak to tutaj wygląda i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Jedyne, co mi tutaj no, nie pasuje, to to, że jestem tu pierwszy raz, bo nie wiedziałem, że taka impreza się odbywa i no, szkoda, że czasu nie cofnę, że po prostu nie mogę być na wcześniejszych edycjach, bo jestem przekonany, że będę. Jest tutaj bardzo dużo ludzi, konsumentów, więc dla mnie jako wystawcy to jest bardzo dobra sytuacja, ponieważ ludzie chcą próbować win i no, mogę po prostu opowiedzieć o sobie, o, o Jacob's Creek, więc no, organizacja jest genialna, bardzo mi się to podoba. No i cieszę się, że jest tyle ludzi, którzy są naprawdę zainteresowani tym, co jest w kieliszku i no, jest to po prostu dla mnie bardzo, bardzo dobre, jestem zadowolony.